Lubię, kiedy kobieta omdlewa w objęciu, Kiedy w lubieżnym zwisa przez ramię przegięciu, Gdy jej oczy zachodzą mgłą, Twarz cała blednie I wargi się wilgotnie rozchylą bezwiednie. Lubię, kiedy ją rozkosz i żądza o niemi, Gdy w Pija się w ramiona palcami drżącymi, gdy krótkim, urywanym oddycha oddechem i oddaje się cała z uśmiechem. I lubią ten wstyd, co się kobiecie zabrania przyznać, że czuje rozkosz, że moc pożądania zwalcza ją. A sycenie żądzy oszalenia, Gdy szuka ust, a lęka się słów i spojrzenia. Lubię to i tę chwilę lubię, Gdy koło mnie wyczerpana, zmęczona, leży nieprzytomnie, A myśl moja już od niej wybiega skrzydlata W nieskończone przestrzenie nieziemskiego świata.